Przychodzę do Ciebie, aby myśleć Twoimi myślami. Przychodzę do Ciebie, aby Twoje bicie serca było moim biciem serca, Twój dotyk moim dotykiem, Twoje kroki moimi krokami. Abym mogła nauczyć się życia w woli Bożej, życia wewnętrznego Jezusa Chrystusa, Twojego myślenia, aby wykonywać Twoje akty, nieskończone akty. Gdyż wyrzekając się swojej woli, a przyjmując wolę Boga, wszystko, co czynię, i Ty czynisz. Bracie, siostro, czyni w Tobie, we mnie Bóg swoją własną wolą.